Witam, moi drodzy kochani widzowie, w sobotę. Nowa informacja, oto i tytuł. Zwolnienia grupowe. Kilkaset osób bez pracy. Przejdźmy do szczegółów tej całej informacji. Jak informuje Radio Olsztyn, w Ełku jeden z największych zakładów pracy w mieście ogłosił zwolnienia grupowe. Z pracą w zakładzie elektrotechniki motoryzacyjnej pożegnać się będzie musiało blisko dwieście pięćdziesiąt osób. Większość to pracownicy produkcji. Ponad dwadzieścia osób to administracja, jak podaje radio. Proces zwolnień ma przebiegać w trzech etapach. Pierwsza grupa odejdzie z pracy do dwudziestego ósmego lutego, druga grupa do końca marca, trzecia grupa odejdzie z firmy do końca kwietnia. Powiatowy Urząd Pracy w Ełku w styczniu zaplanował spotkanie dla zwalnianych pracowników, w trakcie którego przedstawi, jakie możliwe formy wsparcia na nich czekają oraz jakie możliwości są na regionalnym rynku pracy. Zakład Elektrotechniki Motoryzacyjnej działa od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Produkuje wiązki przewodów niskiego i wysokiego napięcia oraz przewody akumulatorowe do pojazdów. Przyznacie, drodzy kochani widzowie, że to bardzo interesująca informacja, a zarazem bardzo smutna, bo kolejni Polacy tracą pracę. Piszcie standardowo w komentarzach, co wy o tym myślicie. Z góry was pozdrawiam, SZOT Joker.